Jesteśmy w nowo otwartej siedzibie B T Gym. Za mną jest Łukasz Sudolski, witam.
Witam wszystkich, cześć.
Łukasz, jakie wrażenie pierwsze, jak tu wszedłeś, gdzie widziałeś wszystko skończone już było?
No klasa, światowa klasa, moim zdaniem. Wszystko jest i do treningu motorycznego, i klatka, M M A, no wszystko, wszystko.
Czyli, czyli twoim zdaniem nic więcej nie potrzeba już?
Nie, tylko trenować. Tylko.
Odnośnie grupy, widać wzrosła, e, wzrosło zainteresowanie i też wzrosła właśnie wasza grupa e, zawodowa.
No z reguły tak jest, jak właśnie coś nowego, coś, coś fajnego, to tak daje takiego kopa, nie? Sam, sam, generalnie sam poczułem jakby to nowe tchnienie, nie?
Już za dwa tygodnie stoczysz pojedynek na gali F E N tutaj w Szczecinie. E, Twoim przeciwnikiem będzie Michał Gutowski. No ta historia startu właśnie berserkerów z Michałem Gutowskim no jest no, tak naprawdę wyczerpywana już do, do granic. I właśnie, czy to jest dla ciebie taka właśnie motywacja, aby, aby dobrze się zaprezentować, bo Michał no to były wasz zawodnik tak naprawdę.
Tak, to znaczy, czy z-, zawsze staram się zaprezentować jak najlepiej, prawda? A rywala nie wybierałem. Z tego co wiem, to, to było, y, było kilku innych, z tym, że tam wiadomo, jakieś się nie dogadali włodarze. No i został Michał. E, generalnie jestem zawodnikiem Babilonu, ale że teraz jest współpraca, prawda, na linii F E N Babilon, także a i gala w Szczecinie, jestem lokalnym zawodnikiem, to nie wyobrażałem sobie, e, że, że, że nie wystąpię tutaj. Tym bardziej, że była możliwość.
A odnośnie tych przeciwników, to byli już tacy, którzy są w tych drabinkach F E N, czy to byli jacyś, by byli specjalnie nowi ściągnięci dla ciebie, ci co odmówili?
E, generalnie z-, nie wiem nawet, bo to z tym zajmuje się mój menadżer.
Michał Gutowski miał połamaną szczękę i czy właśnie wierzysz w to, że, że to złamanie szczęki, no tak już taka jest opinia wśród zawodników, że gdy ktoś miał połamaną raz, będzie szybko tak naprawdę przegrywał te pojedynki. No Michał akurat, no niestety to się sprawdza, że, że ostatnie pojedynki przegrywa przed czasem. Czy właśnie myślisz, że główny właśnie powód to jest, że miał wcześniej złamaną szczękę?
E, nie wiem, nie wiem.
Nic.
<laughs> Nie wiem.
A właśnie do tej pory stoczyłeś pojedynkę na gali Babilon, masz cztery wygrane. I czy właśnie być może już czas, aby zawalczyć o pas Babilonu w dziewięć trzy?
Nie ukrywam, że taki jest mój cel właśnie, że zdobyć pas kategorii półciężkiej. E, no i do tego dążę, prawda?
Właśnie też jak wspomniałeś, organizacja Babilon współpracuje z organizacją F E N. Też właśnie są walki o te podwójne pasy. I gdybyś miał taką propozycję zawalczenia, ja nie mówię oczywiście z Wojtkiem Januszem, bo teraz walczy w Eliminatorze, ale z kimś innym chciałbyś właśnie stoczyć taki pojedynek o dwa pasy od razu F E N u i Babilonu?
Nie, wolałbym na początku zdobyć kolejną pas Babilonu i jako mistrz przystąpić do walki z drugim mistrzem Fenu, załóżmy o, o, o dwa pasy.
Okej, więcej nie męczę, dziękuję.
Dziękuję bardzo.